Wiesz, że ponad 80% mężczyzn, którzy myślą o przeszczepie włosów, nie ma pojęcia, jak wygląda pierwsza wizyta? A to właśnie od niej wszystko się zaczyna. Taka konsultacja trwa zwykle około godziny, czasem dłużej, bo skupiamy się na każdym szczególe. Rozmawiamy nie tylko o tym, jak wygląda sam zabieg, ale również o tym, jaki chcesz efekt uzyskać, jak ma wyglądać Twoja linia włosów. Rozwiejemy wszystkie Twoje wątpliwości. Na tej wizycie omawiamy też okres rekonwalescencji. Prosto mówiąc, przez około 2 tygodnie Twoja skóra głowy musi się zagoić. Dzięki temu dokładnie wiesz, czego się spodziewać i jak o siebie dbać po zabiegu. Dodatkowo sprawdzamy stan skóry Twojej głowy, jakość włosów, planujemy, ile graftów będzie potrzebnych, żeby efekt był naturalny i trwały. To moment, w którym ustalamy każdy detal, tak żebyś czuł się spokojnie i pewnie, zanim wejdziesz na salę zabiegową. W klinice Amiro najważniejsze jest, by efekt nie tylko spełniał Twoje oczekiwania, ale żeby pasował też do Ciebie.